Siema, tu mister Adamones. Co tam u was? Dzisiaj y, będzie mój drugi, nareszcie drugi, tak, cieszę się, cieszę się razem z wami. Pack opening. Będziemy otwierali znowu paczki za pięć tysięcy. Te za siedem i pół tysiąca myślę, że się po prostu nie opłaca. Szukamy dobrego ustawienia. Podobno Marchisio i Hart jest najlepsze. Tak słyszałem. Raz się w to pobawimy, potem jeżeli wyjdzie słabo, to, to nie. No dobra, Błaszczykowski i Benzema w zasadzie też może być. No ale dobra, przechodzimy do rzeczy. pięć tysięcy. Czy na pewno? Tak, chcę. Nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę. Dobrze, i co będzie? No żadnego jefa nie ma. Dobra, Marchena, Ko, Eliandro. On może być całkiem niewiele warty. Debuchy, parę kontraktów. Estadio Mestalla. O, kondycję sobie na pewno do jednorazowych. Podania też w zasadzie. Ten kontrakt. I te. Reszta chyba pójdzie na Quicksella. Debuchy. W zasadzie to Debuchy możemy wystawić. On może pójść. Dobra formacja. Od trzysta pięćdziesiąt. A reszta Quicksell, szybka sprzedaż. A więc okej. Od razu bez zbędnego gadania o hard. Do drugiej paczki przechodzimy. De Bruyne. No raczej nic wielkiego. Ale mamy tutaj Stadio Olimpico cztery trzy jeden dwa. To może być coś warte. To może być coś warte. Kondycja. Olimpico, Getafe, Cagliari. Ljajic, De Bruyne, Schelotto. Schelotto, Schelotto, nie wiem jak się czyta. I to wszyscy w dobrych formacjach. De Bruyne może na pewno zejść. Nie, czterysta, trzysta pięćdziesiąt. Okej. Schelotto też wystawimy. Schelotto, Schelotto. Bo to jak ten, jak to się wymawia, do waszych rąk przekazuję, że tak powiem. No i reszta raczej nadaje się tylko na Quicksella. Soldado. Przynieś nam szczęście, proszę. I F, I F, I F, jakiś I F, Piszczek teraz. O, jest dobry Piszczek. Alvarez. Aha. No, premiowe monety. O, taki cerny. Do klubu, bo odbiorę taki, bo to zawsze się potem przydaje niby. No nie, szybko sprzedaż nie chcemy. <laughs> Catania. Santos.
A ten Alvarez? Nie ten Alvarez, co myślałem, że to jest ten Alvarez, ale Alvarez. Taylor i Hainal. Oni raczej pójdą na Quicksella. Kondycha do klubu. cztery trzy jeden dwa. Tak samo od stu pięćdziesięciu może się sprzeda. Ta, Quicksell. Marchisio. Teraz Marchisio, daj nam coś dobrego. Proszę, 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 proszę. Jalet. Jalet. Stroje Fiorentina. Wolfsburg. Obrona. I Kondycha. Aguilar, Pascual i Jalet. Raczej żaden z nich się nie nadaje. Jeszcze Pangonini. Paganoni raczej. Pójdzie na Quicksella każdy. No i dobra. Messi. No może Messi coś da dzisiaj. Dzisiaj gra. Znaczy z Paris Saint-Germain. W tym dniu nagrywam. Arevalo Rios. Słabo, ale leczenie. Wszystkie kontuzje plus cztery. Slucki. Do aktywnego klubu. Ustawienie i dribbling. No, może być. No, chyba będę musiał coś wykorzystać. Do klubu. Słabo. Nawet bardzo. Kolejna słaba paczka. Podobno Dzucak losuje I F-y. Tak słyszałem. Dobra, jeszcze zostaje nam trzydzieści trzy tysiące. Rodwell. Jack Rodwell. No on jest chyba coś nie coś warty. Slanski. Do klubu. O. Pie nie, pie słabo. Leczenie, morale, nie. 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 Może tego Rodwella wystawimy. Zobaczymy. Szybka sprzedaż, bo to nic wielkiego nie, nie można tym zdobyć. A dobra, jedną za siedem i pół tysiąca sobie otworzymy. Song. Alex Song. Nie? Luis Fabiano? I Song też. A, to fajnie. Songa już mam w składzie. Jednym takim. W, w którymś odcinku mogę go pokazać nawet wam. A więc Songa możemy spokojnie wystawić od sześciuset. Pewnie jest więcej warty, ale ja za tyle go wystawiam. Luis Fabiano pewnie nie jest dużo warty, ale od tego pięciuset pięćdziesięciu można go wy-, wystawić. Ten kontrakt poleci do klubu. I kondycja. A reszta na Quicksella. Jay Rodriguez, Kasajew, Kasajew.
No a reszta to już za, za pięć tysięcy. Benzema. Benzema dajesz. No. Dajesz, dajesz, dajesz. Isla. Mauricio Isla. Zawodnik Juventusu Turyn. Tak, Chilijczyk. Herb Chelsea. I znowu takie coś. Herb Chelsea sobie do klubu wyślę. Guilford. Do klubu. David Luiz. Luiz, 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 Luiz. On nawet za trochę może pójść, powiem wam. tysiąc pięćset wystawimy sobie go i do tego formacja cztery pięć jeden. Więc dobrze. Manu del Moral. Corvas. Isla i Gilberto Silva. Tutaj zejść może tylko za trochę Isla, zwłaszcza że ma formację cztery jeden dwa jeden dwa. Dajmy, że za tyle. A reszta pójdzie na Quicksella. Słabo. Słaba paczka kolejna. To jest zawodnik New York Red Bulls? Nie wiem, nie wiem. Soriano może? Ayew. Andre Ayew. Aha. McCall jakiś. Kondycja. A ten Ayew to może być nawet coś nie coś warty. A wystawimy go od stu pięćdziesięciu. A reszta to raczej nikomu się... No może tam komuś by się przydało, ale... Marchisio, daj, daj coś dobrego, daj coś dobrego. Jefa, no, nie patrzę. Kto? Ben Arfa. Hatem Ben Arfa, nieźle. I Saha. Saha. Felipe. Kondycja. Te formacje raczej się nie nadadzą, ale Ben Arfa, Ben Arfa, no to do klubu mi pójdzie, bo to do składu pasuje mojego. Może być, pewnie. Barclays. Mam taki pewien skład, nie? On już był. Kuba. Dajesz. Dajesz, Kuba. Caballero. A, wczoraj nie mógł, znaczy wczoraj od kiedy nagrywałem, to nie mógł mu strzelić, ale cztery tysiące monet, nieźle. Ta paczka myślę, że może nam się zwrócić nawet. No ale kondycji. Szkoda, że mogę wziąć tylko jedną. To tą wystawimy. I tą też. Tą modyfikację też. Caballero. A reszta Quixel. To ta paczka chyba wyjdzie, że się zwróci. Chyba na razie jedyna. Teraz otworzymy sobie taką z Messi.
Esfein. Piłkarz Bundesligi. Dokładniej F C Nürnberg. Nürnberg. Stade Gerland. Czekaj. No, trzy pięć dwa dwa razy mi się trafiło. Wystawimy trzy pięć dwa, dosyć popularna formacja, dosyć dobra. I te karty też powystawiamy. A Esfeina powiem, zostawię sobie chyba. Znaczy tak. Na pewno on nie pójdzie na Quicksella. On jest dobry. dziewięć zero tempo. To jest mój jakby co pierwszy skład. Znaczy taki skład jakby mój. Marchetti, Ogbonna, Emenike, Young, Pepe, Maggio, De Rossi, De Sławka. Pie-, pierwsza jedenastka. Neuer, Abate, Chiellini, Pepe, Marcelo, Marchisio, Boateng, Modric, Di Natale, Aguero, Balotelli. Jako trener Giovanni Trapattoni, ale to może... Może na następną, na inną gadkę. Czekajcie, muszę. Dobra, mam nowe karty. To z tym Esfeinem co zrobimy? Na razie na stos kart na wymianę. trzy pięć dwa formacja. Zobaczę, po ile chodzi i go wystawię. Dobra, to chyba byłaby ostatnia złota, ale jeszcze będzie, będą srebrne i brązowe. No co, chwilę może wyjść. Williams jakiś. No. Naprawdę nieźle, postarali się tym razem. <laughs> Palermo, Genoa, Espanyol. Kondycję wystawimy. Kolejną kondycję wystawimy. No i jeszcze na Quicksella sprzedamy. Tam był Perez jeszcze. Dwa dwieście, ojeny. Trzy stówy. To może ja pójdę sobie tutaj o. Zobaczę, kogo ja mam tutaj w klubie. Mało zawodników, ale złoci piłkarze. Ligę z Montpellier, Mounier. Szybka sprzedaż. Tak. I dwa pięćset już możemy otworzyć srebrną paczuszkę jedną. Okej. Ja w tej chwili próbuję zarabiać jakoś na brązowych, brązowych paczkach, ale średnio się to udaje, szczerze mówiąc. Czy będzie ktoś dużo warty? Jest dużo srebrnych, dużo wartych. Richardo. Kto to? No pięknie, no jakiś brązowy się trafił. Jakiś brązowy bramkarz, błyszczący, sześćdziesiąt sześć. Nawet niezłe statystyki. Parady siedemdziesiąt trzy, refleks sześćdziesiąt siedem, wykopy siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt ustawienie. Jak na srebrnego bramkarza nieźle, można za niego coś wyrwać. Da Costa. Aha. Raczej słabo. No, no, no. Teraz będzie trzeba quicksellować. W ogóle nie. Już nie zrobimy nic. No patrzcie, trzy punkty do nowego poziomu. Trzy punkty. <laughs> Dobra, jakoś się to załatwi. No ale dobra, na razie mniejsza o to. To był mój drugi pack opening. Znowu nie trafiliśmy nikogo ciekawego. A tu może jeszcze na wizji sobie sprawdzimy cenę Esfeina. To była formacja trzy pięć dwa. Tak, trzy pięć dwa. Pozycja napastni N. Preferowana formacja trzy pięć dwa. Poziom złoty, narodowość Niemcy, Liga Bundesliga, klub Nürnberg, nie? Tak. Tanio. Może zobaczmy w innej formacji niż trzy pięć dwa. W ogóle zobaczmy. Nie, nie aż tak tanio. No, no, no. Po tysiąc pięćset myślę, że zejdzie. Nie, więcej, po dwa tysiące. Po dwa pięćset, bo skoro... Bo skoro takiej formacji trzy cztery jeden dwa za dwa tysiące poszedł na Quicksella i na ten to zejdzie. Spokojnie. trzy tysiące. To od razu go wystawimy. Karty na wymianę. Tutaj próbuję coś właśnie. To są te karty, które właśnie w paczkach trafiłem, te ciekawsze. D B C. Jeszcze nie licyt-, no, już zalicytowany. Czyli będzie mały zysk w propor-, proporcjonalnie do szybkiej sprzedaży. Tutaj nie mamy nic, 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 nic. No dobra, mniejsza o to. To ja bym się chyba z wami żegnał. Na razie to będzie na tyle. Zaraz wystawię tego Esfeina. Cześć. Pa. Dobra, to znowu ja. <laughs> Teraz właśnie wy-, zamierzam wystawić tego Esfeina. Jednak zdecydowałem się, że zrobię to na wizji. dwa pięćset, cena kup teraz trzy. Na godzinkę sprzedaj kartę. Jak mówiłem, próbowałem sprzedawać brązowe karty. Próbuję jakiś Ellington. Wydaje mi się, że to może być nawet nie, chociaż nie.
Chyba go na, na szybką sprzedaż na Quicksella. Tutaj parę kontraktów, jakiś bramkarz, może coś z tego wyjść, bo nawet nie ma takich słabych e, umiejętności. No to są ci wszyscy, może ich jeszcze podam. D B C cztery trzy jeden dwa, forma, modyfikator De Bruyne, Schelotto cztery trzy dwa jeden, modyfikator Rodwell, Song, Luis Fabiano, modyfikator cztery dwa trzy jeden, David Luiz, Isla, Ayew, kondycja złota, kondycja srebrna, modyfikacja cztery trzy jeden dwa, Caballero trzy pięć dwa, trzy pięć dwa, dwie modyfikacje, kondycja sześćdziesiąt, czyli ta złota, srebrna kondycja, złota kondycja, srebrna kondycja, Richardo, ten bramkarz jakiś portugalski z klubu C S C Olhanense. No i chyba największa gwiazda zakupów dzisiejszych moich paczek zakupów, Esfein. No i to jest, to chyba byłoby już serio na tyle. Mister Adamones się z wami pożegna ładnie. Powiedz papa, mister Adamones. Papa! To to cześć!